Okej, za chwilę.
Witam Państwa, Jan Bodakowski. W dzisiejszych rozmowach bez cenzuru, cenzury będę rozmawiał z Mariuszem Paszko o faszyzmie i antyfaszyzmie.
Dzień dobry Państwu. E, powiedz mi, e, bo bardzo wielu ludzi myli faszyzm, antyfaszyzm z e, narodowym socjalizmem.
Faszyzm i antyfaszyzm to dwie zupełnie, ścisz, bo tu troszkę słychać jednak, to zaraz będzie jakiś pogłos.
Mhm.
Faszyzm różni się od narodowego socjalizmu tym, że zupełnie inaczej określa to, jak, na czym polega wspólnota.
No właśnie, powiedz, przybliż to.
Faszyści, faszyści, faszyści włoscy, bo to jest taki klasyczny model faszyzmu, uważali, że wspólnotę buduje się wokół wspólnej kultury, że nas łączy wspólna kultura.
Mhm.
Naziści niemieccy uważali, że łączy nas rasa i krew i dlatego naziści wykluczali ze wspólnoty narodowej wszystkich, którzy nie spełniali kryteriów eugenicznych, rasowych. Natomiast naziści wykluczali ludzi niespełniających kryteriów rasowych, natomiast dla faszystów nie miało to większego znaczenia. I dlatego w ruchu faszystowskim tak było tak wielu Żydów.
Mhm.
W Włosi Wło- to są, to są wręcz dla nas szokujące statystyki, bo non-stop słyszymy o tym, że faszyzm był ruchem antysemickim, a tu się okazuje, że wśród czterdziestu ośmiu tysięcy włoskich Żydów e, było około sześciu tysięcy faszystów.
No właśnie, jakie były statystyki?
To jest gigantyczna suma, to jest ponad kilkanaście procent. Jeżeli pamiętamy jeszcze o tym, że do par- w partie polityczne to wstępowali głównie mężczyźni, dorośli, a odejmiemy wszystkie kobiety i dzieci, to duża, duża, nam nie, można było zaryzykować, no, że nawet zbliżająca się do połowy e, populacji Żydów.
Czyli na, pe- na, na pewno trzydzieści do czterdziestu procent populacji Żydów mieszkających we Włoszech.
Tak, tak, e, ewidentnie d-, d-, takich dorosłych wspierała ruch faszystowski, było jakoś z nim związanym, więc nie możemy mówić o, e, o, o tym, że był to ruch antysemicki.
I, i trzeba, trzeba wyraźnie odróżniać faszyzm od ruchów narodowo-socjalistycznych, tak?
Oczywiście od, od, od ruchu na, nazistowskiego. O, tak, oczywiście w trzydziestym ósmym roku weszły, weszło nowe ustawodawstwo wymuszone przez kontakt z Niemcami.
Nazistowskiego, niemieckiego.
W pewnym momencie Niemcy znalazły się, nie, pomimo tego, że Włosi na początku byli w koalicji z Niemcami, to potem przestali być w tej koalicji i wtedy zaczęły się, zaczęła się eksterminacja włoskich Żydów, ale to też trzeba pamiętać, że kiedy w Polsce Niemcy wymordowali całą populację Żydów mieszkających w Polsce, to tych włoskich Żydów z czterdziestu ośmiu tysięcy to zginęło sześć i pół tysiąca w, w Niemie- w niemieckich obozach koncentracyjnych to nie Włosi mordowali Żydów, tylko właśnie Niemcy, więc to też takie używanie, na przykład wiązanie faszyzmu z antysemityzmem jest po prostu nieporozumieniem naukowym, i, a jest to, ma to swoje korzenie tylko polityczne.
Mhm. A gdybyś troszeczkę tak bardziej dla zwykłego szarego zjadacza chleba wyjaśnił, co to znaczy różnica kulturowa i rasowa?
Eee, Niemcy mówili o tym, niemieccy rasiści mówili o tym, że krew, że łączy nas krew,
Mhm.
to, że Niemcem może być ktoś, kto jest tylko, tylko rasowo czysty, nie może być to Słowianin, nie może to być, nie może to być Żyd, nie może to być Murzyn.
Mhm. Mhm.
I to jest taka tradycja rasistowska, postrzegania świata, świata rasistowskiego.
Mhm. A i, i, i aha.
Natomiast włoska tradycja faszystowska była taką, fa- taką bliższą tradycji europejskiej, bo, bo ta tradycja rasistowska to była bardzo taka naród etniczny, podobny do tradycji żydowskiej.
Mhm.
Natomiast włoska tradycja była bardziej bliska tej idei Rzymu imperialnego, czyli, czyli naszej idei łacińskiej, że po prostu wszyscy, niezależnie od swojej rasy, przynależności, przy, rasy, koloru skóry, byli postrzegani, jeżeli byli, jeżeli czuli się Włochami, czuli się dziedzicami Imperium Rzymskiego, to, to, to byli postrzegani jako Włosi.
Mhm. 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 A powiedz mi, bo Niemcy robili, mm, na, naziści niemieccy, tak?
Tak.
E, robili masę takich mm, dziwnych rzeczy, jak na przykład mamki rozpłodowe.
A to jest mit.
To jest mit?
To jest mit. Mit, mit, mit.
Okej, właśnie.
Kiedyś, kiedyś poświęcimy jeden odcinek na pewno na narodowy socjalizm, ale tu możemy sprostować.
Mhm.
Lebensborn to była instytucja, w której nie, nie dochodziło do zapładniania rasowo czystych Niemek przez es es-manów.
No właśnie, znaczy nie czyste Niemki, tylko że były tak zwane mamki rozpłodowe, e, które miały rodzić tych czystych Aryjczyków.
Znaczy nie, to było, to było powiedziane, że to miało być takie rozpłodowe.
Mhm.
Instytucja Lebensborn to były domy, domy dla żon i kochanek es es-manów,
Mhm.
którzy byli na froncie i one tam po prostu w sytuacji, w której, w której były w ciąży, otrzymywały pełno, pełne wsparcie i pomoc. Nie wiązało się to z żadnym zapładnieniem. Jest to mit bardzo barwny. Była to instytucja taka pomocowa, e, oczywiście e, przeznaczona dla pewnego wąskiego, wąskiej grupy, grupy związanej kobiet z, z S S, natomiast e, do takich barwnych sytuacji jak tam e, seksu to tam nie dochodziło. To była po prostu instytucja pomocowa i tyle, ale to, to może innym razem.
Mhm.
No to,
Jasne, a jeszcze jedno pytanie, bo a propos tego, to e, ja gdzieś tam czytałem, czy słyszałem, że e, ci e, narodowi socjaliści, jak robili te badania nad tą idealną rasą aryjską i zaczęli opisywać tą rasę aryjską, to w końcu im wyszło, że idealny e, Aryjczyk to jest Słowianin.
no to było wiele niekonsekwencji, dlatego, dlatego tak bardzo im dobrze szło, e, kiedy była pacyfikowana Zamojszczyzna.
Mhm. Mhm.
To jest w ogóle temat, temat zapomniany w Polsce, gdzie, gdzie rodziców tych dzieci pomordowano, dzieci polskie wywieziono do Niemiec, zniemczono.
Mhm. Wywieziono, tak. Jakieś ile tysięcy wtedy?
Nie wiem dokładnie, ale to jest jedna, jeden, jeden z, jeden, jedna z, z rzeczy związanych właśnie z martyrologią narodu polskiego.
Około trzydziestu tysięcy chyba. Mhm. Mhm.
Ale warto przypomnieć, że Kościół katolicki, wbrew takiej lewicowej propagandzie dotyczącej faszyzmu,
Mhm. Mhm.
antykatolickiej, dotyczącej, która wmawia ludziom, że, że księża byli powiązani z nazistami, z faszystami, epatuje zdjęciami duchownych salutujących. Po pierwsze, proszę Państwa, salutowanie, które jest nam się dzisiaj kojarzy absolutnie z ruchem nazistowskim, było przed wojną ogólnie przyjętym pozdrowieniem. To było oficjalne pozdrowienie ruchu olimpijskiego na olimpiadach. Wszyscy olimpijczycy się w taki właśnie sposób wyciągnięli.
Mówisz o Sieg Heil?
Tak, z wyciągniętą ręką e, pozdrawiali, tak się pozdrawiali też skautowie.
Aha.
E, nie, nie kojarzyło się to zupełnie z nazizmem, e, więc e, nie, nie, te, te zdjęcia, którymi epatuje lewica, proszę brać je tak z dużym dystansem, dopatrywać się kiedy, kto, gdzie, jak.
Mhm. Mhm.
A poza tym to, że w armii niemieckiej byli, byli kapelani, to armii, w każdej armii, może prócz sowieckiej, byli, byli kapelani, choć kapelani byli na przykład w jednostkach ludo, tak zwanego Ludowego Wojska Polskiego, w armii Berlinga też byli kapelani.
Okej. Wiesz, y,
I też byli kapelani w czasie rewolucji hiszpańskiej po stronie komunistów o oddziałach katalońskich. O tym, czym się też nie pamięta, więc spokojnie to, że jakiś ksiądz był kapelanem w armii niemieckiej, nie miało to żaden związek z nazizmem.
mhm.
Ale bardzo ważną rzeczą jest...
Ja, te, ja tylko jeszcze powiem naszym widzom, że jesteśmy na żywo.
Mhm.
Możecie nam zadawać pytania. E, no i pod koniec, czy w trakcie, jeżeli zobaczymy, że te pytania są, no to postaram się to e, bo, e, Jankowi zadać, bo on od faszyzmu i antyfaszyzmu jest no, dosyć dobrze oczytany.
E... Tak, ja, ja lubi, lubi, lubi ten temat.
Mhm.
E, e, lubi temat przez wszelkich ekstremizmów politycznych. E, I bardzo ważną rzeczą jest to, że Faszyzm, nazizm przed drugą wojną światową był bardzo pos- dobrze postrzegany na salonach politycznych Zachodu. Po prostu faszyzm, nazizm, nazizm też, Adolf Hitler był człowiekiem roku tam największych amerykańskich tygodników.
Faszyzm. Włoski nazizm też? Tak, to pamiętam.
Cie, cieszyli się ogromnym poważaniem, gdyby nie, wywoła, nie było drugiej wojny światowej, pewnie dzisiaj by stały ich pomniki.
Mhm.
I, a do, i,
No tak, ale niektórzy budują pomniki, ale to w, w innym programie.
I ważną rzeczą jest to, że kiedy cały świat zachwycał się faszyzmem i nazizmem, to je była jedyna instytucja, która te dwa ustroje jednoznacznie od samego początku potępiała i był to Kościół katolicki. Oficjalnymi encyklikami wydawał encyklika Mit brennenden Sorge, Summa Pontyfikalna, jeszcze kilka innych encyklik, które były antynazistowskie i które pokazywały jeszcze przed epoką zbrodni dokonanych przez te ustroje, że te ustroje są szkodliwe i niebezpieczne.
Mhm.
Zarzucano im gloryfikowanie, ta, stawianie ponad państwa ponad moralność i papieże uprzedzali, że takie y, odcięcie się od moralności jest bardzo niebezpieczne, bo może dojść do straszliwych zbrodni.
Mhm.
I sława, i słowa papieży się spełniły.
Ja, ja tutaj to, mhm.
Oczywiście dzisiaj nikt o tym nie pamięta, łącznie z Kościołem katolickim nie są wydawane te encykliki, one powinny być wydawane i każdy katolik powinien je przeczytać, tym bardziej, że one są do dzisiaj bardzo aktualne, ale to powiemy później, o, mówiąc o związku między faszyzmem a na przykład Unią Europejską.
Dobra, a powiedz mi, e, czy, co sądzisz na temat manipulacji e, na temat Piusa dwunastego? Bo przez...
To jest też, to jest ta, ta tak, zwana, tak zwana legenda Piusa dwunastego.
No właśnie.
Zaczęło się od, to, od takiego komunistycznej sztuki. W rzeczywistości, w rzeczywistości, jak się zna historię Piusa dwunastego, to ten papież ma niezwykle ogromne zasługi w, w krytyce faszyz- nazizmu, faszyzmu, w pomocy Żydom i, i oskarżanie go o kolaborację z nazistami jest bezsensowne, a to, że w pewnym momencie, bo sytuacja, że papież nie wydał w czasie drugiej wojny światowej, jak był otoczony armią niemiecką, nie, wida, nie wydał żadnego oficjalnego potępienia nazizmu, wiązała się z tym, na, właśnie tak, narodowego socjalizmu, który potępił już dużo wcześniej encyklikami wcześniejszymi, wiąże się z tym, że kiedy episkopat jednego z krajów Europy Zachodniej, ja nie pamiętam, to była Francja i Belgia, skrytykował politykę, politykę nazizmu wobec Żydów, to represje nazistowskie w odwecie były straszliwe i krwawe.
I narodowego socjalizmu, tak? Hitlera. Mhm.
Wiadomo było, że, że niestety nie można tego powiedzieć, bo się narazi cały system Kościoła, który udzielał ogromnej pomocy Żydom, bo bez pomocy księży Nie, nie, Żydzi nie mieliby jak uciekać z Europy Zachodniej, to księża właśnie umożliwili. Ci sami, którzy po wojnie byli po, po, pomawiani o to, że pomagali nazistom u, u, i faszystom uciekać z Europy, to właśnie ci sami księża e, dużo wcześniej organizowali przerzut Żydów e, z Europy, którzy uciekali.
Mhm. A kto, kto, kto tą propagandę anty, antypiusową zaczął?
To oczywiście to, to było... To, to był wymysł, to wiadomo, że ta sztuka została napisana przez, na podstawie różnych dokumentów dostarczonych przez sowiecki wywiad autorowi.
Mhm.
No i oczywiście ona była nagłośniana, to była sztuka pod tytułem Namiestnik Hitlera
Mhm.
i, i ona była nieustannie nagłaśniana i I ona w, i ona w kółko i te, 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 te materiały były powielane.
No i książka jakaś jeszcze powstała, przetłumaczona na masę języków.
Historycy wielokrotnie udowodnili, że to są brednie, ale nikt nie bierze tego pod uwagę.
No i trzeba to nagłaśniać, prawda?
No i trzeba o tym mówić.
Mhm. A powiedz mi, y, kiedy nastąpiła zmiana sojuszu faszyzmu z Niemcami na Amerykę?
A to jest bardzo ciekawy temat, bo na przykład myśmy tutaj w Polsce nieustannie mamy do czynienia z takimi bojówkarzami lewicowymi, różnymi emerytkami, które napadają na manifestacje patriotyczne i non-stop drą ryja, że faszyści okropni, albo trzymają takie bzdurne, bzdurne, bzdurne transparenty, że moja babcia w powstaniu walczyła z faszystami.
Transparenty
Tylko że ja przypomnę, że w czterdziestym czwartym roku, kiedy w sierpniu wybuchło Powstanie Warszawskie, to faszyści włoscy od roku już byli w koalicji antyhitlerowskiej, bo w czterdziestym trzecim roku, czyli rok wcześniej, Wielka Rada Faszystowska odebrała władzę Benito Mussoliniemu i przyłączyła się do koalicji e, z Amerykanami, z Wielką Brytanią, do aliantów przeciwko, przeciwko i dlatego Hitler był uwięziony, dlatego Mussolini był uwięziony, Otto Skorzeny go e, uwolnił i Mussolini był zmuszony założyć podporządkowaną Niemcom tak zwaną Republikę Salo i no, nie miał wyboru, jak go uratowali, to coś musiał zrobić, bo może by go zgubili gdzieś tam po drodze.
z Amerykanami. Czyli dołączyli do aliantów. Mhm. Niemcom. Coś musiał zrobić. Mhm.
E, Więc, więc
A, a, albo mógłby się wtedy odezwać znany u nas po e, operacji Smoleńsk e, seryjny samobój, samobójca.
seryjny samobójca, więc a nie wiadomo, czy nie, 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 nie odezwał się, bo śmierć Benito Mussoliniego była bardzo na rękę wszystkim.
Mhm.
E, najczęściej tacy, tacy ludzie w pewnym momencie stają się kłopotliwi.
Mhm. A słyszałeś, jak Stalin e, skończył?
A to tak, znamy, znamy historię, tak,
Poduszką od, uduszony. No.
Różnie to bywa, najzabawniejsze, ale z tej historii, to już zupełnie anegdota, zupełnie, zupełnie z boku.
Mhm.
E, Władimir Putin miał dziadka i ten dziadek był kucharzem ostatniego cara Lenina i Stalina.
Mhm. Serio mówisz?
Serio, serio, pojawia się, pojawia się w artykułach i książkach o Władimirze Putinie ta historia.
A podobno wychowywali go Żydzi, ostatnio mówiłeś.
A tak, tak, no.
Ale to jakaś ściema, myślę.
Nie, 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 to jest poważnie, to jest oficjalnie pisane w,
Przez, Izra- przez Izrael.
w izraelskich, w izraelskich,
No to wiesz. Słyszałeś, co to znaczy kaczka w języku y, rosyjskim?
nie.
Y, jak mówią, że y, w języku... Czytam właśnie ostatnią książkę o dezinformacji rosyjskiej y, i mm, jeżeli w Rosji się mówi, że lecą kaczki, to znaczy, że robią szum medialny, kłamią, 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 kłamią. Jak w tym żarcie, jak się woła na zwykłą kaczkę? Taś, taś, taś. A na dziennikarską? Tas, tas, tas.
E, Ale tutaj przy, bardzo, bardzo, bardzo gładko mhm.
Wracamy do tematu, tak?
przeszliśmy do tematu, skąd się wziął ruch antyfaszystowski.
No właśnie, skąd?
Szanowni Państwo, wszystko się zaczęło od tego, kiedy na początku lat dwudziestych znany socjalista Benito Mussolini doszedł do wniosku, że bezsensowną drogą dla lewicy jest internacjonalizm i podporządkowanie się Moskwie.
Chcesz mi powiedzieć, że od socjalizmu przeszedł do faszyzmu?
I wymyślił... Nie no, on był socjalistą i pozostał tym socjalistą, bo faszyzm jest ruchem lewicowym, tylko doszedł do wniosku taką lewicą patriotyczną.
Mhm. Mhm.
Doszedł do wniosku, że bo komuniści chcieli...
Mhm. A to może dlatego PiS nazywają faszystami?
To w pewnym, w pewnym momencie jest usprawiedliwione, ale, ale przejdziemy, przejdziemy, przejdziemy dalej.
Lewica. Mhm.
I Benito Mussolini doszedł do wniosku, że pomysł komunizmu, który chce zniszczyć rodzinę, własność, państwo, kulturę, no jest niepotrzebny, a poza tym nie wzbudza zainteresowania klasy robotniczej, więc wymyślił sobie, że on może pozostawić te wszystkie sympatyczne instytucje jak państwo, kultura, religia, a zapewnić, rozwiązać problemy socjalne, czyli zapewnić bezpieczeństwo socjalne, prawa robotnicze wszystkim robotnikom. I ten pomysł chwycił. Okazało się, że klasa robotnicza w Europie Zachodniej woli taką lewicę, która nie odrzuca europejskości, a, a, a zapewnia ochronę socjalną przed drapieżnym kapitalizmem.
Mhm. Mhm.
No i e, komuniści w Moskwie się wkurzyli, e, bo okazało się, że nie będą w stanie wygrać na drodze demokratycznej, na co liczyli, wyborów i wykorzystać gniewu e, klasy społecznej, bo nagle te problemy socjalne wy, e, ktoś wpadł i zaczął rozwiązywać. E, I
Zresztą może dlatego marksizm w Niemczech się nie, nie udał, bo Kościół zaczął tam poprawiać rolę społeczną, status społeczny, zaczął szkolić ludzi i to upadło automatycznie, bo ludziom się zaczęło poprawiać.
Tam, tam taką, taką, taką odpowiedzią też był, była katolicka nauka społeczna, bo były rzeczywiście problemy socjalne, e, bieda, e, wykorzystywanie klasy robotniczej było faktem.
Mhm.
Nie, nie, kapitalizm dziewiętnastowieczny no, nie był taki różowy, jakby, jakby nam to chciał e, wmówić prezes Janusz Korwin-Mikke. E, Klas, klasie robotniczej się nie podobał.
Mhm.
No i komuniści z Moskwy, Lenin rozkazał, że tworzymy teraz ruch antyfaszystowski i faszystami nazywamy wszystkich naszych przeciwników. I nie tylko jakichś konserwatystów, narodowców, patriotów, ale także, tak, tak, ale także socjaldemokratów, socjalistów.
I to Lenin wymyślił?
I ruch antyfaszystowski powstał właśnie w latach dwudziestych, dwadzieścia lat przed zbrodniami nazistów, nie miał nic wspólnego z, z tymi nazistami, więc teraz mówienie, że antyfaszyzm, bo zbrodnie, to wszystko jest antyhistoryczne. I dochodzimy do dnia dzisiejszego.
Mhm. Właśnie, jak to wygląda, bo wspomniałeś, że pewne elementy faszyzmu, może nawet narodowego socjalizmu, może się mylę, można dostrzec w polityce Unii Europejskiej.
Przede wszystkim faszyzmu.
Mhm.
Narodowy socjalizm zostawmy sobie jako inną ideologię na zupełnie inny odcinek.
Mhm. Dlaczego Unia Europejska, uważasz, posługuje się metodami faszystowskimi?
Faszyzm. Za, za, zacznijmy od tego, czym jest faszyzm. Głównym celem faszyzmu, który zresztą był krytykowany przez Kościół katolicki, było podporządkowanie wszystkich dziedzin życia e, biurokracji państwowej.
Mhm.
Temu, że o wszystkim decyduje państwo i biurokraci, że to państwo jest wszechobecne.
A to już Platon wymyślił.
No, no, oni czerpali.
Platon wymyślił, tak.
E, nic nowego się nie pojawia, to, to, to wiemy. I niestety e, i, i, i to jest clue myślenia faszystowskiego.
Mhm.
Faszystą jest nie ktoś, kto ma narodowe poglądy, tylko ktoś, kto chce podporządkować wszystko państwu.
Mhm.
Bo zresztą ideologia faszystowska podporządkowania wszystkiego państwu jest sprzeczna z ideą narodową, bo narodowcy uważają, że to nie, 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 nie państwo ma decydować o, o wszystkim, tylko ludzie w, w ramach narodu mają być samorządni. Im żadna biurokracja państwowa do niczego nie jest potrzebna. I większość narodowców, na przykład w dwudziestoleciu międzywojennym polskich, e, była dlatego wolnościowcami, bo uważała, że państwo tutaj sanacyjne zbyt ingeruje w rzeczy, życie społeczne. Identyczne zdanie miał Kościół katolicki, który głosi zasadę subsydiarności, czyli tego, że problemy to ma najpierw rozwiązać sama jednostka, potem rodzina, potem społeczność lokalna, samorząd, a na końcu, kiedy już nie daje się tego samodzielnie rozwiązać, może ingerować państwo, a jeżeli robi to wcześniej, to szkodzi życiu społecznemu.
Mhm.
I mamy teraz Unię Europejską, która w identycznym duchu jak faszyści chce ingerować w każdą dziedzinę naszego życia, wszystko podporządkowywać e, biurokratom.
Włą- włącznie z tym, włącznie z tym, że ślimak jest rybą, krzywizna banana ma być taka, a nie inna.
Te, tak, tak, tym, tym, że na przykład my w Polsce nie możemy obniżyć podatków bez zgody Unii Europejskiej, e, że my nie możemy mieć własnego ustawodawstwa, że musimy mieć wszystko regulowane przez Unię Europejską.
Mhm. Wiesz, jak Polacy sobie poradzili z e, żarówkami energooszczędnymi? Zaczęli je nazywać e, przemysłowe.
No tak, ale to wszystko świat...
Ale w ogóle produkcja żarówek energooszczędnych jest szkodliwa dla środowiska.
Wszystko, wszystko to, to pokazuje takich o tym, jakie są absurdy Unii Europejskiej, jak to jest kosztowne, jak to jest bezsensowne. Bardzo dużo na przykład Cukiernik pisze, taki ekonomista, bardzo dobre książki.
Mhm.
Więc szanowni Państwo, jeżeli ktoś macha, macha flagą Unii Europejskiej, to musi sobie uświadomić, że Unia Europejska z ducha, ducha ma bardzo podobnego do faszyzmu, tak jak faszyści chce kontrolować nasze życie, więc ktoś, kto e, mówi, że jest antyfaszystą, prawdziwy antyfaszysta jest przeciwny ingerencji państwa we wszystkie dziedziny życia, jest wolnościowcem, jest przeciwny Unii Europejskiej.
Mhm. Okej.
I tyle, kończymy.
To na ten temat na razie krótko, tak, ale treściwie kończymy.
Tak, tak.
Za chwilę wracamy z kolejnym tematem.
Tematem serdecznie Państwa zapraszam.
Także na razie przełączamy się, żeby był materiał.
Tak.
Dziękujemy.